W latach dwudziestych dwudziestego wieku w ogrodach Instytutu Rothamsted Research w Anglii odbywało się popołudniowe spotkanie towarzyskie z udziałem wybitnych naukowców. Wśród gości znaleźli się między innymi Ronald Aylmer Fisher, biolog i statystyk, oraz Muriel Bristol, algolożka, badaczka zajmująca się glonami. Podczas serwowania herbaty doszło do niepozornej, lecz niezwykle ciekawej wymiany zdań. Ronald Fisher, częstując herbatą, powiedział uprzejmie: Muriel, pozwól, że podam ci filiżankę. Na co Muriel Bristol odpowiedziała: Dziękuję, Ronaldzie, ale preferuję herbatę, do której mleko zostało dodane jako pierwsze. Zaskoczony Fisher zapytał: Naprawdę sądzisz, że potrafisz rozpoznać, w jakiej kolejności dodano mleko i herbatę? Oczywiście, odparła Muriel, smak wyraźnie się różni. To stwierdzenie wzbudziło duże zainteresowanie wśród obecnych, zwłaszcza u Fishera. Wkrótce narodził się pomysł przeprowadzenia eksperymentu, który miał na celu sprawdzenie, czy Muriel rzeczywiście potrafi odróżnić sposób przygotowania herbaty. Aby wszystko przebiegło rzetelnie, Fisher zaplanował prosty, ale metodycznie poprawny test. Przygotowano osiem filiżanek herbaty, w czterech filiżankach mleko dodano przed herbatą, a w pozostałych czterech odwrotnie. Filiżanki podano w losowej kolejności, bez ujawniania, które były które. Muriel wiedziała, że cztery filiżanki należało przypisać do jednej kategorii, a cztery do drugiej. Gdy rozpoczęła degustację, koncentrowała się uważnie na subtelnych różnicach smakowych. Po zakończeniu oznaczyła każdą filiżankę zgodnie z jej oceną. Wynik eksperymentu był zaskakujący. Muriel poprawnie wskazała wszystkie osiem filiżanek. Fisher wskazał na to wydarzenie jako doskonały przykład sytuacji, w której należy sformułować hipotezę zerową i przeprowadzić test statystyczny. Założył, że gdyby Muriel zgadywała przypadkowo, szansa na pełną zgodność z rzeczywistością, czyli poprawną klasyfikację wszystkich filiżanek, wynosiłaby zaledwie jeden na siedemdziesiąt możliwych kombinacji. To doświadczenie dało początek słynnemu testowi statystycznemu, znanemu dziś jako test dokładny Fishera, używanemu do analizy danych jakościowych w małych próbach. Fisher wykorzystał to wydarzenie, aby pokazać znaczenie hipotezy zerowej, losowości oraz mocy dowodowej testu statystycznego. Historia Dama degustująca herbatę stała się klasycznym przykładem wykorzystywanym w dydaktyce statystyki. Pokazuje, że nawet codzienna sytuacja towarzyska może doprowadzić do stworzenia narzędzia, które zrewolucjonizowało analizę danych w naukach przyrodniczych i społecznych.